Co najmniej dziesięć, gdyż ludzie, którzy przed wami stoją, zaraz będą strzelać. Co prawda cieszymy się, że niektórzy z Państwa chcą nam pokazać, jak doskonałą skutecznością się muszkiet. Już tam nasi dowódcy odpowiednią odległość robią. A żeby posłuch był, daj tam mości Orzechowski z armaty huk.
Ja pójdę, bo będzie głośno. Ja pójdę.
Okej. Okay. To trochę... Dobra.
Prosimy się odsunąć, drodzy Państwo, minimalna odległość to dwadzieścia metrów. Słuchać porządkowych, są dla Was dobrze.
Ja się wolę cofnąć.
Dzisiaj tutaj cały dzień na scenie będą i przed sceną atrakcje, zatem od razu przygotowujemy plac turniejowy.
Naprawdę będzie głośno już proszę.
Dzieci, kobiety w ciąży, jak i osoby o niezbyt mocnych mięśniach pośladków prosimy, aby stanęły z tyłu. Za chwilę huk będzie naprawdę ogromny.
Zatkaj sobie uszy.
Nie chcemy, aby kto zginął lub też się zbyt wcześnie narodził.
Ale tu z prawej strony. Z prawej.
Zobacz, tam na tamtej koronie, widzisz? Cztery jelita jest. Złote kopie. Zamojskie.
Uwaga!
Ale patrzcie!
Kto tam strzela?
No już, mama cię trzyma.
O! Zobacz, to jest taka malutka armatka, zobacz, jak sobie to robi wielka.
O strzelaniu broni, bo tegoś się przywitania w Warszawie spodziewał, ale wiedz, że wszyscy cię tu witają i strzelają tylko w stronę wroga twego, nigdy w twoją. Na to liczył.
Czuć, czuć na pewno.
Na to liczył.
Weź to teraz idź na wojnę.
Stefan.